No witam Cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był to ten piękny bizonik. Trzeba było napisać w komentarzu, wybrać w zasadzie kolor skrzynki pomiędzy tam kilkoma było do wyboru i napisać swój nick z Discorda. Dzisiaj oczywiście też będziesz skina miał do wygrania. Zobaczmy, kto wygrywa tego pięknego bizona. Uwaga, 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 uwaga. Bizonika wygrywa W3 Etnis, elegancki odcineczek, niebieski, niebieski.vetnis. Gratulacje Etnis, wygrywasz skinka. Wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jeśli zauważę twój komentarz, od razu skinka do Bizona ci wyślę, zresztą tak jak to ma miejsce co odcinek. Ty, drogi widzu, jeśli chcesz wygrać natomiast tego skina, który teraz się pojawia na ekranie, oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrybuj ten kanał z dzwonkiem i oglądaj do końca, bo w filmie pojawi się hasło, które trzeba napisać, żeby właśnie takiego skinka przygarnąć. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry widzowie, jesteśmy oczywiście na GeForce Skinsie, kod promocyjny Santi7 sobie wpisuj w tym miejscu, 5% wtedy więcej dostaniesz do ewentualnego depozytu, a teraz nawet 15% jak to nagrywam. Dzisiaj jesteśmy z widzem. Dzień dobry, dzień dobry Andrzejku.
Siema, witam.
<laughs> Spróbujemy zrobić jakiś fajny profit na stronie. Andrzej ma 200 zł. Spróbujemy z tego coś fajnego skleić. Dobra, to kleję coś pierwszego. Dam ci linka, będzie prywatna.
Dobra.
No i z tych 200 zł postaramy się zrobić tutaj coś pięknego. Jest nowy tryb w ogóle, widzowie, na G4, bo to jest pierwszy odcinek w sumie jak wbił na stronę nowy tryb. Więc też przetestujemy jak najbardziej. I mi się wydaje, że to jest mega mocna bitwa na nowym trybie. Wysyłam ci na PW.
O, jest, dobra, dołączam.
No i ogólnie w tym trybie, widzowie, chodzi o to, że nie liczy się sumaryczna wartość tych przedmiotów otrzymanych, tylko liczy się z każdej rundy, tak jakby, że każda runda to jest punkt. No i nawet milspec jak ta dla tutaj Andrzejka, czyli Jakuba, punkcik to będzie super. Na razie ja 1-0 mam.
No coś nie chcę sypać.
Okej, my 1-1 mamy. Wygrywasz, super, super. O to chodzi właśnie, o to chodzi, żebyś sobie tutaj przygarnął.
No właśnie, o to chodzi.
Żebyś sobie przygarnął coś.
Pewnie.
Remisik. <clears throat>
No fajny ten nowy tryb w sumie.
Takie coś nowego, zawsze spoko sobie zagrać, przetestować.
Oj.
Wygrywasz.
Kolejny.
Wygrywasz o jednego lepszego skina masz jakby. I masz teraz ciągle, no wygrywasz.
Nie, to samo teraz. O.
Remis masz z botem, jak dobrze liczę, mogę się mylić, bo to też pierwsza moja bitwa i chyba wszyscy mamy remis? Tak, i będzie rzut monetą tak naprawdę.
Tak, remis.
Kto to wygra? No niestety bot, no niestety bot.
No i bot.
Kurczę pieczone.
No nie.
A masz jakąś może ulubioną swoją skrzynię na G4? Którą byś chciał dodać do bitwy?
Ja ulubioną?
No.
Gate coś tam.
Okej.
Obok Morpheus.
No, no, no.
Bitwa.
No to słuchaj.
To co, kleimy?
No już kleję właśnie. Dobra.
Dobra, mam.
No i powodzonka, tak? Powodzonka.
Oby się coś udało w końcu.
<laughs>
No.
Pierwsza. O, jak trafiłeś!
O, 42.
Dobry skin. Bardzo dobry skin z Azurki. Tylko żebyś teraz tego nie przegrał, bo tu kurczę pieczone nawet jak grosz będę miał więcej, to jest punkt dla mnie, jest przypał.
No właśnie, właśnie. Na razie fajnie dropi.
Dobra, 2-0. 2-0 jest.
Ej, no dobrze dropi. Kur.
3-0. 50 zł skin!
Co to jest?
Ej, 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 to jest kosa już, to jest kosa już, jak to wygrasz, to...
Co to jest?
Ej, co jest?
Co to jest?
Dobra, jestem mistrzem coachowania, kurczę pieczone, jestem mistrzem coachowania, patrz, tego się już nie da przegrać, nie da się przegrać.
No co? No nie da się, no.
Co już, cokolwiek mi wyleci, to i tak punktowo masz więcej. Jest winek dla ciebie.
Ja mam i tak 140 chyba w ekwipunku. Co jest?
<laughs> No, jest kurczę, jeszcze niech coś da, bo tu już nic nie zmieni, a niech dorzuci jeszcze. Dobra, jeszcze skin dla ciebie.
Jeszcze sypnie. O, 12 zł takie coś.
<laughs> Dobra, i mega mocna bitwa, widzowie, mega mocna.
Ej, no.
9-4 wygrałeś. No i kurczę, to już masz, z tych 200 masz już 330, bo ja widzę na drugim ekranie, widzowie, ile tutaj Andrzejek ma, 330 elegancko.
Kurde. Dobra, to co? Sejwować coś czy sprzedawać?
Wiesz co, na razie nie sprzedawaj nic, masz jeszcze stówę w balansie, to wykorzystamy na dwie bitewki.
Dobra.
Skleję coś fajnego, teraz zrobię na trzech graczy, myślę. Będzie publiczna, to może ktoś dołączy, to sobie dołącz też z publicznej.
Dobra.
Poszła na trzy osoby.
Na 3 osoby.
Tak, za 5 dyszek. Tam masz niżej, niżej, niżej.
Za 5 dyszek, mówisz?
No, o tutaj.
Tutaj jest. Dobra.
No i akurat na trzeciego dołączyłeś.
Jestem. No i gitara. I teraz powodzenia mi. Żebym wygrał.
No. Oby, oby, oby. No i dobra, pierwszy punkcik już dla ciebie, zarąbiście.
Już pierwszy punkt.
Widzowie, dajcie znać, jak chcecie wygrać skina z początku odcinka, widzowie, to napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba właśnie nowy tryb na G4. Czy jest spoko, czy już graliście, dajcie znaka, bo to pilna sprawa, pilna sprawa do was. No i dobra, macie remis na razie. Ja w sumie do was dołączam, do tego remisu.
Tak. No tak.
A nie, mam mniej.
Na razie masz najwięcej.
A, tak, faktycznie, mam najwięcej, faktycznie.
Najwięcej, najwięcej.
No. Musisz jeszcze trafić chyba dwa dobre skiny, żeby mnie przegonić. A tu...
Tylko żeby coś siadło fajnego. Bo tutaj to są procentówki.
No tu może być... No, to jest właśnie procentówka. Liczyłem, że na początku coś ci odda lepszego i nie będziesz musiał gonić.
O.
A tutaj to już jest chyba
Macie remis.
niestety dla ciebie nie wygrywasz, kurczę pieczone.
Chyba lipa.
No.
3 punkty. Wy macie remis.
3 punkciki. No dobra, no dobra, no to kleję jeszcze jedną, ale i tak nie za dobra była ta bitwa. Na dwie osoby poprzednia była dużo lepsza. Chyba nie masz nic przeciwko, jak będziemy tylko na nowym trybie dzisiaj robić, co? O, taki w miarę jest chyba w miarę spoko.
Nie, nie. Fajny ten tryb.
Taki mi się też podoba właśnie, coś nowego, zawsze spoko.
Spoko tryb. Fajnie.
<clears throat> Ty pierwszy.
Ja sobie na telefonie tam klikałem na tym nowym trybie.
No. Ja na telefonie w sumie nigdy nie grałem na G4. No to o, widzowie, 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 napiszcie w komentarzu, to jest drugie hasło w dzisiejszym odcinku do wygrania skina.
Właśnie to jest taki silnik.
Czy kiedykolwiek na G4 na telefonie otwieraliście skrzynki? O, no i napiszcie tak lub nie. No i dobra. Wygrywam o jednego skina chyba tylko. Jak dobrze liczę.
Chyba tak.
Już o dwa. Przypał.
Oj.
Teraz musisz choć co najmniej dwa skiny dobre wydropić. Lepszy, spoko.
O, no i o 27.
Jeszcze jeden dla ciebie. Dobrze.
O, lepsze.
Okej, jest remis teraz. I teraz dla ciebie decydująca.
Remis. I teraz.
Masz to chyba. No i tak. <laughs> Wygrałeś.
Wygrałem.
No i elegancko. No delikatny, delikatny proficik, ale zawsze dobrze, że wygrałeś.
70.
Dobrze, nie w plecy.
Dobra, to co teraz robimy?
Zobacz, ile masz w tym, w EQ. Spokojnie, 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 spokojnie. <clears throat> Mam plan. Mam bardzo dobry plan. Na dwie osoby leci bitewka prywatna.
Dobra.
Ogólnie ta bitwa to jest to, za ile już... Już teraz ci pisałem. Ogólnie ta bitwa to jest już teraz za to, co masz, jakby na proficie jesteś.
Dobra.
Jak to ci siądzie, to jest instant kosa dla ciebie, tak szczerze. Jak to ci siądzie, to jest koska.
O. No i fajnie by było, no.
Murowana koska.
By tak było.
Dobrze byłoby właśnie to? No, dobrze by było. O, zbugowała się, F5 sobie kliknij. I zobaczymy. O, ty masz do przodu, widzę. Kurczę pieczone.
O, teraz dla mnie poleciało.
To dam teraz od ciebie ekran, bo ty masz szybciej.
O! 25 mi dropło. Mamy porówno remis. Teraz ja.
Tak, dobrze, dobrze, dobrze. To moje.
No teraz dla mnie. Nie, dla ciebie. Oj.
To remis znowu. <clears throat> Czyje?
No to samo.
Remis. No byś to wygrał, trzymam kciuka. Mocno trzymam kciuka. Dla mnie, kurczę.
Oj. Wygrywasz o 2 punkty jakoś.
Czyje? Twoje, dobra. Nie, remis jest teraz, remis.
Aha, remis, dobra.
Tak, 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 tak.
Z Foresta dla ciebie.
Oj, dobra, teraz musicie cokolwiek dla ciebie, please. Żeby był remis, cokolwiek, cokolwiek. Cokolwiek.
No gloczka daj, gloka daj.
Nie, <laughs> no.
Nie.
Ja pierdzielę. Jednym punktem.
Jeden punkt.
Jednym punktem. Ja nie mogę.
Kurde.
Przypał.
To co robimy?
I ile ci tam...
Trzeba sprzedać coś.
Ile tam masz w tych skinach w ogóle? Profit jest chyba tak czy inaczej, ale... Czy nie ma już profitu?
203.
<laughs> Czyli cofnęliśmy się w czasie trochę, do początku odcinka.
<chuckles> O, 205 jest.
No, ogólnie jak chcesz, jak ci się któryś skin podoba, to sobie wypłać, jak nie, to sprzedajemy i spróbujemy coś jeszcze wyszpącić, nie?
Już jestem.
No i dobra. To by się przydało wygrać, a to jest dobra bitwa.
No i
Coś czuję.
oby coś siadło.
Czuję, że to jest dobra bitwa.
O! Dla mnie lepszy stan.
Pięknie, 1-0.
No i to nie to.
No dobra, no 1-1. Ale dobrze, bo ja jestem z tyłu.
Ale mamy remis.
Ja jestem z tyłu, ja się wam nie wpycham. Wy sobie tam walczcie. Nawet lepiej.
O, na razie wygrywa. O, ty dostałeś? Dobra.
Jeden punkt przewagi to jeszcze bez tragedii.
Każdy ma, teraz mamy po remisie chyba.
Chyba ja mam z nim remis, a ty jesteś jedną w plecy, coś czuję.
Aha, możliwe.
Tak mi się wydaje, no. Ciężko jest to zliczyć w ogóle.
Oj.
Chyba sobie gość wygra.
Coś nie idzie.
No. No to już niestety nie pójdzie. Bo brakuje ci chyba z 3 punktów. No, a tobie dać przypał.
Macie remis teraz. Jeden punkt mi brakło.
No, przypał. To jest profit w ogóle?
Kurde.
No i to duży w sumie, razy dwa, nie liczyłem wartości tych skinów. No nic, za 50 trzeba zrobić coś chyba.
Dalej.
No
O, taka bitewka fajna.
na 7 skrzynek, no taka trochę droższych jest skrzynek, takich powyżej dyszki.
Ten obok Stickerstera za dychę mi się podoba ta skrzynka, ona jest spoko.
No ja jej nie otwierałem zbytnio. Może teraz da dla ciebie, oby. Dobra, jest 1-1.
O, dało.
Super.
No i gitara.
Kolejna dla ciebie, a nie jego.
Teraz dla mnie.
Kurde, remis ma każdy z nas. 2 grosze różnicy.
Oj, oj, oj.
Jednego ci brakuje punkta do mnie.
O, dla mnie.
O 40 groszy <laughs> więcej miałeś, więc remis jest.
<chuckles>
Między nami jest remis.
O.
I teraz nie wiem, kto tak naprawdę ma więcej. I skauty. Bota. Nie wierzę.
Nie, no bot wygrał.
130. Ja pierdzielę. Jeden punkt znowu. Dobra, zróbmy jedną przepałkę delikatną. No jak to nie wyjdzie, to trzeba będzie zrobić chyba ostateczne uderzenie, żeby odbić to delikatnie. No już było fajnie, już były fajne skiny trafione, a jest przypał póki co.
No tak.
No my mamy remis, a ty masz dwie skrzynki do nadrobienia chyba.
O! Coś tu fajnego teraz.
25 zł. Ej, dobra, nie wiem, czy teraz jakbyś coś trafił, to chyba i tak nie ma remisu.
Chyba nie ma.
A, ja też trafiłem. O, jeden punkt ci zabrakł.
No właśnie.
Jakbym ja nie trafił. No, 80 zł 17 w ogóle. Dobra, dodaję na końcu jeszcze milspeka. Jak ten milspek zaważy o wszystkim, to jest przypał. Daję ci na PW na dwie osoby. I kurde, trzymam tak mocno kciuki, żebyś to wygrał. 12 skrzynek.
No fajnie by było, kurde, no trzeba wygrać coś.
Trzeba wrócić do tego, bo teraz masz chyba z 4 przegrane z rzędu. A też nie robiliśmy jakoś mega drogich, znaczy nie, że drogich, tylko na wiele osób, tylko 2-3 osoby w bitwie.
Tak.
Więc przyps, przyps.
Tak, a tutaj nic nie dawało.
Nie lubi mnie ta strona chyba.
No, teraz dla ciebie.
Mamy remis. Moje droższe.
O, świetnie. Świetnie.
Tak żeby 3 na zapas wbiło, to będzie gitara.
Już jest dwa na zapas, więc spoko.
Oj, dla ciebie.
Dobra. Jeden zapasowy.
I zaraz i tak to nadgonisz pewnie.
Myślisz?
Samo.
Nie, no spokojnie. Jeden przewagi masz. Najważniejsze, że na plus póki co. Dobra, dwa przewagi.
O!
No i spoko.
Dwa przewagi.
Jeszcze trochę skrzynek zostało, ale jest w porządku. Trzy przewagi.
3.
No to już albo remis, albo wygrana twoja. Oho.
O.
Dwie przewagi. Twoje. Nie moje? To kosztuje 35 zł? Aha, i jest remis. Nie wierzę. Proszę, daj tobie.
Proszę mi.
Nie no, przecież oszaleję, oszaleję.
Nie.
Jak ja to skombekowałem? Ja myślałem, że ja dostałem tego elitarnego za 5 zł, bo widziałem, że ta P2000 twoja srebrna to jest za dwie dychy. Bo kojarzyłem, ale że ten elitarny 3 dychy kosztuje? Ja nie wierzę w to. Przypał.
35 Factory New.
No nic, kurczę pieczone, nie udało się. Szkoda mega, bo było już naprawdę, początek był zajebisty.
No to było fajne.
Początek był zajebisty. Nic widzowie, dziękujemy w takim razie za oglądanie. Pamiętajcie, że na G4 najlepszy kodzik Santi7 sobie wpisujcie 5% więcej do depozytu, skrzynka na start Milspec. Przypominam, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona i odbierajcie sobie skrzynkę codzienną za free. No kurczę pieczone, szkoda, szkoda, szkoda.
No. Niestety.
No niestety, czasami na wozie, czasami pod wozem.
Dokładnie.
Tak to bywa. No nic.